Opowiem wam dzisiaj, jak Magda z Pasternika carownicą została. Na Pastyrnik to downi nazywali do jedne chołpy na Micakach. Chołpy to już dziś nie ma, ale jest kaplicka. Chodzamy tą z babką na majówki. Łopedziała mi ty z babka łoty kaplicce. Na Pastyrniku mieszkała Magda z chłopą Wojciochą. Mieli piękno gospodarko, brakowało im ino dziocek. Magda była bardzo pobozno. Jak ino pozrobioła, leciała do kościoła. Najbardziej lubiła nabożeństwa majowe, ale nie opuściła ty w kościele oni jedne drogi krzyżowe i gorzkich żoli. Wojciech, Magdzin chłop, cieszył się gospodarką. Lubił ty mieć na czas pozrobione, a i sam dbał, żeby nic się nie zdoluło. Umiał różne głupki, a to cosik wystrugał, a to poprawił, a to se umyślał i ulepsał. Dzisiok to by powiedzieli, że taki racjonalizator był z niego. Wymyślał ty z Wojciech, żeby nie lotać w te i we w te na pieterko nad stajnią za posłanie dla bydła, wyjął dwa dyle z powoły i tak zrobiła się dziura na pieterku. I teraz starczyło rozwyjść i zagarnąć tyle posłania, ile trzeba było, prociutko na dół do stajnie. Stajnie to trzeba było ino rozgarnąć. Jakosik przed Wielkanocą Magda już wyrychtowana na nabożeństwo drogi krzyżowe wyleciała jeszcze na pieterko za kurą. I kojsik się zamyśliła, nie dopatrzyła ze dyle wyjote i jak raz z kupą posłania wpadła do stajnie prociutko na byka. Spódnicą miała syroko, to się zmieściła łokrokiem, ze ino nogi styrcoły. A zeby dali nie durknąć, chyciła się bycego łogona. Wystrogony byk urwał werblik i wydorł się bez wrotka na pole. Potrzepał zadom i pognał na drogę. Tom przeleciał poprzed boby z dzieckami, co sły na nabożeństwo. I tak ich wystroszył, ze schowały się za kaplicko, a dziecka pochowały po spódnicę. Zo ściany kukoły ino co się dzieje. A było na co patrzeć. Rogate byczysko pruło naprzód, trzepało zadom. Na byku zaś gobą do zadu siedziała łokrokiem baba, rozchudłona, bez chustki. Trzymała się bycego łogona. Zrazu baby nie poznały, ze to Magda. Zaczęły zegnąć się i dowodzić, ze czarownica.
Tej jedna doźroła, ze to wróblowa z pasternika. Wszystkie aż się zastanowiły. Bydło posło w łoki i tyle go widziały. A to się wtedy zacoło. Zonim dosły do kościoła, już ją obgadały do imontu. A co się działo koło kościoła? Tom czasem byk nakierował się na młako. I w tej Magda się puściła. Miotko było, to się nawet nie potłukła, ale wstać nie mogła. Lezała samiućka, nie zdolała się nawet przezegnąć. Jako złocosła się, otwarła łocy i uwidziała nad sobą małego Mietusia, sierotkę, co go gawliki do siebie z litości wzięli. Letko nimioł, bo robił za parobka, choć bidne chodach, marne boło. Rychło świt zgonioli go z posłania w sopie i kozoli za bydłem iść. W połnie doli cosik zjeść i zoś wygonioli. Gospodyni, co wam to? Cichutko odezwało się chodaco. Docie rodę wstać, ja obleco pogazdo. Nie trzo, oniołecku, nie trzo. Wstano, odpowiedziała. Pomalutku ogarnęła się Magda i zaczęła iść do chałupy. W niedzielę po sumie baby nie rozchodziły się i no rajcowały o tym, co widziały. Jak se zaczęły opowiadać, że to kora boska, jak se zaczęły przypominać, jakie znaki się pokazywały, tak i uradziły, że trzeba do proboszcza iść, żeby zarodził. Na to nasła Magda. Baby odegnały się od jak od zarazy. Toś ty tako, to myśmy się już zmiarkowały, dlaczego wam się tak z Wojciechem dobre wiedzie. Magda chciała opowiedzieć, jak było naprawdę, ale Bob nie sło przegadać. Tej jedna gospodyni powiedziała, że Pan Bóg dziecek i nie dał, żeby się diabelskie nasienie nie pluniło. Co miała zrobić Magda? Opuściła głowę i odesła. Zasła do chałupy i zawarła się w kumoze. Wojciech prosił, wyjdź ze, baby pogadają i przestano. Ale Magda nic, ino płakała. Najbardziej dopukało jej to, że baby wybiegły, że dziecek nie miała. A cóż łono winno? Jednemu Pan Bóg daje, a drugiemu nie. I w tej se pomyślała, a taki Mietuś co winion? Jest chodaco, a nikt go nie chce.
Jakosi trzeciego dnia Magda wysła. Wiedziała, ze sosiadki będą kukać z każdej sparki, żeby ją ino widzieć. A to już był wielki tydzień. Słyszała tyż od swojej matki, że wielki tydzień carownice najbardziej chłodzą. I trzo zwazać, żeby do stajni nie wlazła któro. Takos i Magda o tym wiedziała i nie wychodziła z chałupy, żeby nie było godonia. We wielką soboto łobesła do kościoła. Wszystkie ino patrzoły, czy będzie uciekać przed wodą święconą. Ale Magda jak zwykle łobesła do krzyża i stoła na balaskach ze świeconką. Ale woźniejsze miało odbyć się we wielką niedzielę. Wcas rano stała, piknie się ubrała i posła na rezurekcję. Pirso była w kościele. Ludziska schodziły się do kościoła, ale ona oni się nie oglądała. Patrzyła ino w obraz na ołtarzu, umówiła koronko. Kiedy wys- jak zadzwoniły dzwony, wszystkie ludzie wysły na procesję. Magda szła zaraz za organistą, a za nią wszystkie baby. A mało co śpiwoły, ino patrzoły, czy obejdzie trzy razy dookoła kościoła. Bo trzeba wiedzieć, że carownica nigdy trzy razy dookoła kościoła nie obejdzie. Coś i nie do. Takos i Magda łotą wiedziała i spokojnie łobesła. I wtedy się uciszyło. Baby musiały przestać godać. Na tą intencję Wojciech postawił pod chałupą kaplicko i postawił w niej figurę na światce panionki. Powiem wam jeszcze, że zaraz po światach łoboje z Wojciochem udali się do Gawlików. Macieju, zaczął Wojciech, my z Magdą urodzili, co byście nam małego Mietusia dali. Wesnemy go za swoigo. Gawlik podropał się po głowie i godo. Może bym i doł, marny jest. Jeść mu trza dawać jak parobkowi, a do roboty na gospodarce się nie nadaje. Ino ze my go dwa roki chowali. Co byście chcieli za te dwa roki? No, jakby tu powiedzieć, cielisia by się przydała na przychówek. A Wasko Cisula niedawno się ocieluła. Nie targował się Wojciech, cielusie odzałował, Mietusia zabrali. Magda z Wojciochą Mietusia se ulubili, sanowali i chowali jak swoigo. Chodacyna był dobry. Jak dosyć do kawalerki łozonił się i gazdował. A Magda nacieszyć się nie mogła, ze się wnucąc docekoła.